Dopasowani. Dzień pierwszy.
And I'm about to make it clear, it's going down like I told you. So dangerous.
Witajcie na Maui. Rozpoczynamy najambitniejszy eksperyment randkowy w historii. Oto program Dopasowani. Jesteście tak seksowni, że nie powinniście mieć problemu ze znalezieniem drugiej połówki. Bzdura. Dlaczego? Bo nie radzicie sobie w związkach. Przynajmniej próbujemy. Tu nie dzieje się magia. Poszłam na randkę z facetem, który chwalił się, że był w więzieniu. Przyciągam wariatki, jedna z nich zaczęła mnie śledzić. Spotykam samych dupków. Marzą tylko o seksie. Powiedziałem jej, że jest przeciętna i dostałem w twarz. Dokładnie was przeanalizowaliśmy i sprawdziliśmy, do kogo pasujecie. Rozmawialiśmy z waszymi przyjaciółmi, rodzinami i byłymi. Baby z piekła rodem. Spośród 30 facetów, z którymi się spotykałam, tylko trzej nie uważali mnie za wariatkę. Jeśli nie rzucam w ciebie jedzeniem, nie jesteś ważny. Po dogłębnych analizach znaleźliśmy wam partnerów idealnych. Dostaniecie 10 szans, by stworzyć dopasowaną parę. Jeśli będziecie zgodni, odnajdziecie miłość i podzielicie się milionem dolarów. Potrzebuję tej kasy. Czy rozpoznalibyście swoją drugą połówkę? Jasne, że nie. Wkrótce się przekonamy. Kto wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia? Od razu podniosłaś rękę. Kto może być dopasowany do ciebie? Podoba mi się ten z tatuażami. Skoro pytałeś, co wy na to? Wkrótce się przekonacie. Przekonamy się. Tyler, ty też podniosłeś rękę. Podoba mi się drobna ślicznotka po lewej. Aliso, przywitaj się z Tylerem. Miło mi. Wzajemnie. To było urocze. Tori, spodobał ci się któryś z chłopaków? Ten wysoki przystojniak po prawej. Prosper? Wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia. Gdy przyjechałem do Nowego Jorku, od razu zakochałem się w dziewczynie z metra. Potem były kolejne. Zakochuję się od pierwszego wejrzenia co 5 minut.
I fall in love at first sight every 5 minutes.
Dopasowani.